Oto Pan przyjdzie. Błogosławieni, którzy są gotowi wyjść Mu na spotkanie. On idzie, aby lud swój zbawić. Umiłowani w naszym jedynym Panu Jezusie Chrystusie, zawsze, zobaczcie, witamy się tak samo, ponieważ my dążymy do Pana, a Pan nasz, jak górę Syjon, pragnie swój lud po prostu sam wznosić, tak? Na fundamencie On jest Chrystusem Jezus, tak? I dzięki Niemu my wszyscy żyjemy. Po prostu tak, Słowo Boże jest tym, co słyszymy. I właśnie z tego rodzi się nasza wiara, tak? Właśnie tak. W liście do Rzymian też czytamy u świętego Pawła, który, co ciekawe, jest apostołem zrodzonym właśnie z nocy, bo Pana już, można go powiedzieć bezpośrednie słowo z jego ust płynące go co prawda nie ożywiło, ale jednak tak, w świetle przemówił Pan, który już zmartwychwstał, czyli nie był on wtedy taki, jak my siebie widzimy nawzajem, a właśnie tu mamy widzieć Chrystusa tak samo w bracie, siostrze, to jest normalne. Po to Bóg daje nam twarz, abyśmy śmiało patrzyli sobie w oczy, ale żeby tak było, to musimy Boga prosić o serce Jego, bo Jego serce jest tylko dobre, czyste, szlachetne, piękne, tak? I u Maryi to najpiękniej widać, ponieważ ona całe życie właśnie podporządkowała Bogu, tak? Czyli nie ona, ale On. Nie ja, ale On. Jezus Chrystus, całe nasze życie, kochani, tak samo każdy z nas. Jest to niesamowite i nikt nie zgłębił tego misterium i co jest wielkim szczęściem dla każdego z nas, ponieważ zjednoczenie w miłości, która przekracza wszystkie progi naszych obaw, lęków, blokad, właśnie my możemy naprawdę żyć wyłącznie w Nim, w Jezusie Chrystusie. On nas umacnia i całe życie stąd się bierze. Czyli możemy, tak jak mówimy, wszyscy jesteśmy równi, jeśli chodzi o śmierć. No tak, bo niby tak, ale jeżeli nawet to pokolenie się nie skończy, bo Pan tak zdecyduje, On już przyjdzie, no to najważniejsza jest miłość, tak? Bo Pan Jezus Chrystus, my chrześcijanie wierzymy, On już pokonał śmierć, tak? Poprzez to, że umarł na krzyżu, wziął swoje życie, bo to Bóg wielki, stał się człowiekiem, aby nas zbawić, tak? No tak to jest. I właśnie o to chodzi, że Jego uczciwość jest pierwsza, Boża uczciwość, Jego miłość. Tu wszystkie prawa świata zostają niejako zawieszone właśnie w Nim, ale to się dzieje tylko przez Chrystusa. Tu w ten sposób w Nim realizuje się całe prawo i nie można się do niczego przyczepić, żadnych konkretów wyjąć, które byłyby przeciwne, ponieważ Pan Jezus Chrystus nas tak uczynił. I chodzi o to, żebyśmy my Mu służyli wiernie, jak Maryja, i wszystko będzie dobrze. Dziękuję. Szczęść Boże!